Żyjesz, moja wnuczko kochana, tutaj już parędziesia dobrych lat.
dziewiętnaście lat, dziadku.
No, może mniej. Ale myślę, że to czas, żebym opowiedział ci o mojej szkole. Kiedyś, moja droga wnuczko, życie nie wyglądało tak jak dzisiaj.
Zaczynamy.
Mieliśmy wspaniałą klasę.
Robimy powtórzenie oka. Pierwsza część to oczywiście rogówka, tak?
Potrafiliśmy znaleźć odpowiedzi na każde zagadnienia.
Światło przechodzi przez rogówkę, następnie przechodzi przez
Naprawdę?
Ślinicę?
No, może niekoniecznie każde.
Następnie jest załamywane przez Karol.
Przez soczek?
Wędruje przez Dawid ciało
Przez ciało ludzkie?
szkliste i trafia na Kasiu
Koszykówka.
Na siatkówkę oka, prawda? I na siatkówce oka znajdują się receptory, które nazywają się
Druciki.
One pobudz- są pobudzane i impuls nerwowy biegnie nerwem, Patryk, wzrokowym, prawda? Nerwem wzrokowym do ośrodków, móz- ośrodków w mózgu. I mamy obraz, powstaje w mózgu. Tak? To wszystko. Słuchajcie, pokażę Wam y, zaraz y, oko cielaka, ale został w pokoju nauczycielskim, jak to bywa u mnie.
Wiesz, no nauka nauką, ale no przede wszystkim nauczyciele mogli na nas liczyć, no.
Wszystko dobrze? Uczyliście się?
Naprawdę byliście taką wzorową klasą?
No, rozumiesz, no. To prawie, no.
And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy.
Jak zwykle.
Można się czepiać, ale etykietę zawodową mieliśmy bez zarzutu wtedy.
Może byśmy coś zamówili?
To ja może kelnera zawołam. Kelner?
Dzień dobry, czy mogę przyjąć od Państwa zamówienie? Ja bym poprosiła kaczkę z sosem żurawinowym oraz jakieś wino do tego.
Mm, mogę polecić czerwone półwytrawne?
Dobrze.
Mm, to ja bym może poprosił to samo.
Okej, dobrze. Dziękuję bardzo.
Naprawdę wszyscy byliście tacy przykładni?
No, no wiesz, wnuczko, no. No nie ma, żeby wszystko było tak bardzo kolorowo.
Głodna jestem, może byśmy coś zamówili?
To ja może kelnera zawołam. Kelner! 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 Kelner!
Co?
Na perspektywy po naszej szkole, no.
No dobra, słuchajcie, dzisiaj będziemy omawiać ten projekt działki przydomowej.
Bardzo wielkie.
Tu mamy do niej ogrodzenie.
W jakiej to skali było?
jeden do dwudziestu.
Mhm.
Patrz, to jest tutaj, tutaj.
Mhm.
Na moje oko to jest krzywo.
Wszyscy osiągnęliście sukces?
No, różnie z tym sukcesem bywa.
Nie tak to sobie wyobrażałam.
Wiesz, to, to pracować trzeba było i to ciężko.
Układanie to jest ciężka robota.
No, ciężko.
O, i prosto. A ty jak tam? Skończyłeś?
Tak, tak, skończyłem, nie widzisz?
Do szkoły to podróżowało się najlepszymi brykami, no. Kobiety nas uwielbiały.
Przyjechał w końcu. Boże, jaka fura, ja...
Co tam?
Jednak jestem blacharą.
Kurczę, jakie ciacho. To jest ojciec moich przyszłych dzieci.
Dziadku, stać was było na takie drogie auta w tym wieku?
No, nie każdego było stać.
Fajny telefon.
Łatwo go było skroić.
No.
Dziewczyny, pożyczcie telefonu.
Zwariowałeś? Patrz, autobus nam jedzie.
Ale było też coś w tej szkole, co nadawało jej sens.
Pamiętacie to? O, Boże, jak tutaj wyszedłeś? Trzecia klasa.
Dobra, zostawcie to i chodźcie się pobawimy ostatni raz.
No i teraz, moja droga, opowiem ci o najpiękniejszym balu w naszym życiu.
And all the girlies say I'm pretty fly for a white guy.